W profesjonalnym wrestlingu śmierć nie zawsze oznacza koniec kariery. Czasami jest raczej lustrem, które pokazuje, kogo WWE honoruje, a kogo firma woli zapomnieć. Za jaskrawymi światłami, aplauzem fanów i wielkimi momentami istnieje ciemniejsza prawda, o której prawie się nie mówi. Niektórzy mężczyźni oddali swoje ciało, zdrowie i życie dla ringu, lecz gdy umarli, nastała jedynie cisza. Żadnego uhonorowania, żadnego filmu, żadnego ostatniego pożegnania. Dlaczego WWE decyduje, czyje imię żyje dalej, a czyja historia zostanie wymazana? Które losy nie pasują do idealnego obrazu największej ligi wrestlingowej na świecie? Dziś rozpoczynamy podróż przez te właśnie zapomniane historie. I zaczynamy od człowieka, który kiedyś był przedstawiany jako niepowstrzymane zagrożenie. Tylko po to, by później zostać całkowicie wymazanym z historii. Numer 1. Ludwik Borga, człowiek, którego WWE wymazało. Na początku lat 90. WWE szukało nowych zagranicznych monster heeli, aby przeciwstawić ich gwiazdom takim jak The Undertaker, Bret Hart czy Lex Luger. Z Finlandii przybył człowiek, który idealnie pasował do tego obrazu, Ludwig Borga. Swoim lodowatym spojrzeniem, potężną budową ciała i prezencją, która natychmiast promieniowała zagrożeniem, wyglądał jak postać prosto z filmu akcji. Za tą rolą stał Tony Halme, wszechstronny sportowiec z doświadczeniem jako bokser, kulturysta, a później nawet w MMA. W 1993 roku WWE przedstawiło go jako bezkompromisowego antyamerykanina, który otwarcie drwił z USA, natychmiast wywołując masową nienawiść publiczności. W ringu Borga był przedstawiany jako niemal niezwyciężony. Niszczył przeciwników w mgnieniu oka i wywołał szok, kończąc dwuletnią serię zwycięstw Tatanki. W tym czasie WWE najwyraźniej planowało z nim coś wielkiego. Nawet możliwy program na WrestleMania był brany pod uwagę. Jednak na początku 1994 roku poważna kontuzja kostki zatrzymała wszystko. WWE nie czekało na jego powrót, lecz po cichu usunęło go z fabuł. Po zakończeniu kariery życie Halma wymknęło się spod kontroli. Wszedł do polityki, stał się znany z ekstremistycznych poglądów, walczył z alkoholem, depresją i izolacją. W 2010 roku popełnił samobójstwo w wieku zaledwie 47 lat. WWE nie zareagowało. Żadnego uhonorowania, żadnego słowa. Jak może człowiek, który kiedyś był budowany na topowe zagrożenie, tak całkowicie zniknąć z historii? Numer 2. Dino Bravo. Śmierć, którą WWE pogrzebało. W późnych latach 80. Dino Bravo był stałym elementem WWE. Urodzony jako Adolfo Bresciano, wychowany w Montrealu, stał się znany jako kanadyjski strongman, wrestler z imponującą masą mięśniową i surową siłą. Wielu fanów wierzyło wówczas, że był jednym z najsilniejszych ludzi na świecie.
W ringu Bravo walczył z legendami takimi jak Hulk Hogan, Randy Savage i Ultimate Warrior, pełniąc ważną rolę. Był niezawodnym powerhouse wrestlerem, który sprawiał, że inni wyglądali na większych, choć samemu odmawiano mu wielkiego tytułu. Wraz z początkiem lat 90. oblicze WWE się zmieniło. Młodsi, bardziej atletyczni zawodnicy znaleźli się w centrum uwagi, podczas gdy klasyczne mięśniaki były powoli wypierane. W 1992 roku Dino Bravo został zwolniony w wieku 44 lat. Bez stałego kontraktu i jasnych perspektyw jego życie poza ringiem zaczęło się rozpadać. W Montrealu wplątał się w dużą sieć przemytu papierosów. Lukratywny, ale niezwykle niebezpieczny biznes, w którym lojalność rzadko trwa długo. 10 marca 1993 roku Bravo został znaleziony martwy w swoim salonie, zastrzelony 17 kulami. Profesjonalne zabójstwo, do dziś niewyjaśnione. WWE milczało. Żadnego uhonorowania, żadnego nekrologu, żadnego słowa o człowieku, który przez lata był częścią firmy. Dlaczego kiedyś gwiazda zniknęła tak bez śladu z pamięci? Czy jego śmierć była zbyt niewygodna, by o niej mówić? Numer 3. Umaga. Potwór, który zniknął w ciszy. Niewielu wrestlerów łączyło taką surową siłę i czystą charyzmę jak Umaga. Początkowo występował w 2002 roku jako Jamal w 3 Minute Warning, ale dopiero jego powrót w 2006 roku jako Umaga, niemy samoański buldożer, uczynił go jedną z najbardziej przerażających postaci w WWE. Bez słów, bez uśmiechu, bez litości. Ze swoją ogromną masą, zaskakującą szybkością i bezlitosnym stylem wydawał się być siłą natury, która mogła zmiażdżyć każdego przeciwnika. Jego mecze przeciwko Johnowi Cenie, Triple H, Jeffowi Hardiemu czy Bobbiemu Lashley'owi są do dziś uważane za najważniejsze wydarzenia ery Ruthless Aggression. Szczególnie mecz Last Man Standing przeciwko Cenie na Royal Rumble 2007 jest przez wielu fanów uważany za klasykę. Pomimo swojej dominacji Umaga nigdy nie zdobył tytułu WWE, ale pozostał niezapomniany jako wiarygodny potwór. Za kulisami jednak walczył z wewnętrznymi demonami. W 2009 roku został zwolniony za naruszenie polityki zdrowotnej, ponieważ odmówił rehabilitacji. Krótko potem nastąpiła tragedia. Umaga zmarł w wieku zaledwie 36 lat na niewydolność serca. W jego ciele znaleziono kilka substancji. WWE nie pokazało żadnego filmu hołdowniczego, żadnego publicznego uhonorowania. Czy to był wstyd, bezradność czy poczucie winy?
Jak może człowiek, który zmuszał całe areny do milczenia, zostać pożegnany w całkowitej ciszy? Numer 4. Viscera, gigant, o którym zapomniano z prawie 2 metrami wzrostu i ponad 180 kg wagi, Viscera był postacią, której nikt nie mógł przeoczyć w ringu WWE. Jego prawdziwe nazwisko to Nelson Frazier Jr. i w ciągu swojej kariery wcielił się w kilka całkowicie różnych postaci. Na początku lat 90. jako Mabel był częścią Men on a Mission, energicznej drużyny tag team, która szybko zyskała popularność. W 1997 roku przeszedł do historii, wygrywając turniej King of the Ring, a później nawet walczył o tytuł WWE, co było rzadkością dla człowieka jego postury. Pod koniec lat 90. powrócił w całkowicie nowej roli. Jako Viscera, członek Ministry of Darkness Undertakera, ucieleśniał czystą ciemność potężnego egzekutora w czarnej skórzanej odzieży. Później ponownie zaskoczył, przekształcając się w World's Largest Love Machine, humorystyczną postać, która pokazała, jak wszechstronny był. Jednak po jego odejściu z WWE w 2008 roku jego stan zdrowia drastycznie się pogorszył. 18 lutego 2014 roku Nelson Frazier Jr. zmarł zaledwie kilka dni po swoich 43 urodzinach na niewydolność serca. WWE opublikowało jedynie krótką, bezemocjonalną wiadomość. Żadnego wielkiego uhonorowania, żadnego pożegnania. Jak może człowiek, który przez lata kształtował tak wiele twarzy WWE, na końcu pozostać niemal niezauważony? Numer 5. Matt Osborne. Klaun, którego WWE zostawiło wielu fanów, pamięta postać, ale rzadko człowieka za nią. Matt Osborne stał się znany na początku lat 90. jako Doink the Clown, jedna z najbardziej niepokojących, a jednocześnie fascynujących postaci tej epoki. W przeciwieństwie do typowych postaci komediowych, Doink nie był wesołym klaunem cyrkowym, lecz manipulatywnym, okrutnym i psychologicznie przerażającym. Osborne przekształcił pozornie śmieszną rolę w prawdziwy koszmar dla przeciwników i widzów. Jego feudy z Bretem Hartem, Randym Savage'em i Crushem pozostawiły trwałe wrażenie i uczyniły Doinka jedną z najbardziej pamiętnych postaci tamtych czasów. Jednak za makijażem Osborne zmagał się z poważnymi problemami. Jeszcze przed Doinkiem stał jako Matt Borne na pierwszej WrestleMania, ale jego kariera była wielokrotnie hamowana przez wybuchy gniewu i nadużywanie narkotyków. Gdy WWE ostatecznie straciło do niego zaufanie, został zwolniony w 1993 roku, podczas gdy postać Doinka była po prostu kontynuowana przez innych wrestlerów. Dla Osborna było to coś więcej niż utrata pracy, to było całkowite wymazanie jego tożsamości. W kolejnych latach próbował odnaleźć się w ECW i w UCW, ale przeszłość nie dawała mu spokoju.
28 czerwca 2013 roku Matt Osborne zmarł w wieku 55 lat z powodu przedawkowania wzmocnionego problemami z sercem. WWE nie zareagowało. Żadnego hołdu, żadnego uznania. Dlaczego pamiętano tylko maskę, ale nie człowieka, który tchnął w nią życie? Test. Andrew Martin. Talent, który WWE porzuciło. W szczytowym okresie Attitude Era Andrew Test Martin był uważany za jednego z wrestlerów, którym wróżono wielką przyszłość. Z prawie 2 metrami wzrostu, wysportowanym ciałem i intensywną charyzmą odpowiadał dokładnie idealnemu obrazowi, jakiego WWE szukało u przyszłego topowego gwiazdora. Trenowany przez Breta Harta, Test zadebiutował w 1997 roku i szybko został włączony w ważne fabuły. Szczególnie jego rola w niesławnych zaślubinach ze Stephanie McMahon uczyniła go z dnia na dzień jednym z najbardziej dyskutowanych nazwisk w firmie. Jednak właśnie ten moment oznaczał również punkt zwrotny. Po przejęciu fabuły przez Triple H, WWE najwyraźniej straciło zainteresowanie Testem. Pomimo kilku tytułów w kategorii Midcard, nigdy nie udało mu się osiągnąć ostatecznego awansu na szczyt. W 2004 roku został zwolniony, wrócił na krótko, ale jego ciało było już mocno naznaczone. Operacje kręgosłupa, stałe bóle i narastające nadużywanie środków przeciwbólowych zdominowały jego życie. W 2007 roku nastąpiło ostateczne zwolnienie z powodu naruszenia polityki zdrowotnej. 13 marca 2009 roku Andrew Martin został znaleziony martwy w swoim mieszkaniu. Miał zaledwie 33 lata. Przyczyną było przedawkowanie oksykodonu. Później stwierdzono również zaawansowaną chorobę mózgu. WWE milczało. Żadnego uhonorowania, żadnego pożegnania. Dlaczego człowiek, który był częścią jednej z największych fabuł w historii wrestlingu, został tak całkowicie wymazany z pamięci? Numer 7. Lance Cade. Obietnica, której nikt nie uratował w połowie lat 2000. WWE widziało w Lance'ie Cade'ie przyszłą gwiazdę. Miał odpowiednią posturę, charakterystyczny wygląd i solidne umiejętności w ringu. Przede wszystkim jednak miał legendarnego mentora, Shawna Michaelsa. Bezpośrednio przez niego wyszkolony, Cade był za kulisami uważany za surowy diament, któremu pewnego dnia wróżono wielką karierę solową. Po debiucie w 2003 roku, w 2005 roku znalazł swoje miejsce u boku Trevora Murdocha. Wspólnie tworzyli twardy, wiarygodny tag team, który trzykrotnie zdobył tytuły WWE Tag Team. Szczególnie Cade wyróżniał się, pewny siebie, obecny i z wyraźnym potencjałem rozwoju.
W 2008 roku wreszcie otrzymał wielką szansę, gdy wystąpił w emocjonalnej fabule przeciwko swojemu mentorowi Shawnowi Michaelsowi. Wielu fanów wierzyło, że to początek jego przełomu, ale wszystko zakończyło się nagle. Po napadzie w samolocie, wywołanym nadużywaniem środków przeciwbólowych, Cade został natychmiast zwolniony w październiku 2008 roku. Środek ten miał go otrzeźwić, ale pozostawił go samego. Co prawda WWE później na krótko ponownie podpisało z nim kontrakt, ale do prawdziwego powrotu nigdy nie doszło. 13 sierpnia 2010 roku Lance Cade zmarł w wieku zaledwie 29 lat na niewydolność serca spowodowane wieloletnim nadużywaniem leków. WWE nie zareagowało. Żadnego hołdu, żadnego słowa. Czy jego los mógł potoczyć się inaczej, gdyby ktoś interweniował na czas? Numer 8. Sean O'Haire. Talent, który zniknął w cieniu Sean O'Haire, był długo uważany za prototyp przyszłej supergwiazdy WWE. Prawie 2 metry wzrostu, potężna budowa ciała i zaskakująca zwinność jak na jego wagę ucieleśniał dokładnie to, czego oczekiwano od następnego pokolenia. Już w WCW wyróżniał się jako część Natural Born Thrillers, grupy młodych wrestlerów, których uważano za przyszłość branży. Jego wybuchowa atletyka i Swanton Bomb sprawiły, że wielu wierzyło, iż jego przełom to tylko kwestia czasu. Po przejęciu WCW przez WWE w 2001 roku ta szansa wydawała się nadejść. Jednak podczas gdy inne nazwiska rosły w siłę, O'Haire początkowo zniknął w development. Dopiero w 2003 roku powrócił z niezwykle mroczną i fascynującą rolą. W enigmatycznych promo uwodził publiczność, aby dopuściła zabronione myśli i zakwestionowała granice moralne. Reakcje były silne, wielu fanów było przekonanych, że to będzie jego wielki moment. Ale nagle wszystko zostało zakończone, bez wyjaśnienia, bez zakończenia. Po zwolnieniu w 2004 roku O'Haire stracił grunt pod nogami. Próby w MMA, problemy z alkoholem, depresje i powtarzające się osobiste upadki zdominowały jego życie. 9 września 2014 roku popełnił samobójstwo w wieku 43 lat. WWE znów milczało. Żadnego hołdu, żadnego upamiętnienia. Dlaczego człowiek z tak wielkim potencjałem po prostu znika z historii, jakby nigdy nie istniał? Numer 9. Chris i Nancy Benoit. Rozdział, który WWE wymazało. Mówienie o zapomnianych nazwiskach w WWE jest niemożliwe bez wspomnienia Chrisa Benoita. Przez lata był on uosobieniem technicznej perfekcji, dyscypliny i bezkompromisowej oddania.
Jego zwycięstwo na WrestleMania 20, kiedy płakał w ringu razem z Eddiem Guerrero, było kiedyś celebrowane jako jeden z najbardziej emocjonujących momentów w historii WWE. Jednak w czerwcu 2007 roku podziw zamienił się w przerażenie. Benoit zamordował swoją żonę Nancy i ich 7-letniego syna Daniela, zanim sam popełnił samobójstwo. W ciągu kilku godzin cała legenda runęła. WWE zareagowało radykalnie. Po pierwszej pospiesznej audycji upamiętniającej nazwisko Benoita zostało całkowicie usunięte z historii. Filmy zostały usunięte, statystyki zmienione, jego imię nigdy więcej nie mogło być wspomniane. Ale wraz z nim zniknęła również Nancy Benoit. Pod pseudonimami takimi jak Woman była kluczową postacią w WCW i ICW, menadżerką wielkich gwiazd i ważną prekursorką nowoczesnej roli damskich walec. Mimo to WWE zdecydowało się na całkowite milczenie, również w kwestii jej własnej kariery. Czy to wymazanie było konieczne, aby przetrawić coś niewyobrażalnego, czy też oznaczało, że również niewinni zniknęli z pamięci? Czy można naprawdę oddzielić winę od dziedzictwa, czy też milczenie pozostaje najprostszą drogą? Numer 10. Jack Tunney. Autorytet, o którym WWE zapomniało. Przez wiele lat Jack Tunney był twarzą najwyższej władzy w WWE. Od 1984 do 1995 roku występował w telewizji jako prezydent WWF, człowiek, którego decyzje kierowały całymi karierami. Spokojnym głosem i suwerennym zachowaniem uosabiał porządek i wiarygodność w czasach, gdy fani mieli wierzyć, że ponad supergwiazdami istniała prawdziwa, kontrolująca instancja. Pozbawił Hulka Hogana tytułów, zawiesił Ultimate Warriora i decydował, kto może walczyć o największy zaszczyt w wrestlingu. Za kulisami prawdziwa władza spoczywała co prawda w rękach Vince'a McMahona, ale Tunney był tym, który tę władzę prezentował na zewnątrz. Bez niego wiele fabuł złotej ery nie funkcjonowałoby. Mimo to jego związek z WWE zakończył się cicho i bez spektakularnych wydarzeń. Spory finansowe doprowadziły w połowie lat 90. do jego rozstania z firmą, bez pożegnania, bez wyjaśnienia dla fanów. Kiedy Jack Tunney zmarł w 2004 roku w wieku 69 lat na atak serca, wielu miało nadzieję na godne uhonorowanie. Ale WWE milczało. Żadnego filmu hołdowniczego, żadnej minuty ciszy. Jak może człowiek, który przez ponad dekadę był twarzą autorytetu, tak całkowicie zniknąć z pamięci? Te historie pokazują niewygodną prawdę. W wrestlingu o tym, jak się zostanie zapamiętanym, decyduje nie tylko sława w ringu, ale także to, jak dobrze nazwisko pasuje do pożądanego wizerunku. Niektórzy dali z siebie wszystko, a mimo to zniknęli w ciszy. Która z tych historii poruszyła cię najbardziej i czy WWE powinno dziś inaczej traktować swoją przeszłość?
Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i napisz swoją opinię w komentarzach, aby te nazwiska nie zostały zapomniane.